W dzisiejszym fascynującym odcinku zhakujemy Five Nights at Freddy's Help Wanted dwa. Zajrzymy w każdy kąt na Sister Location, aby odnaleźć wszystkie sekrety, które ukryli przed nami twórcy gry. A także zhakujemy Princess Quest cztery, aby dowiedzieć się, co ukrywa się w zagubionej skrzyni w podziemiach królestwa. Tam chyba jest jakiś sekretny przedmiot. Ale zanim to sprawdzimy, pamiętajcie, że jest to trzecia część wielkiego hakowania FNAFa Help Wanted dwa. Więc jeżeli chcecie więcej hakowania, to zostawcie pod tym odcinkiem aż dziesięć tysięcy łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag maska, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. Znajdujemy się właśnie bardzo wysoko nad naszą pizzerią i ja już użyłem hakowania i przeczytałem wasze komentarze. I to, co ciekawego napisaliście, widzowie, to to, że w Princess Quest cztery jest ukryty z easter egg związany z naszym kochanym Glamrock Bonnie, więc dzisiaj zhakujemy Princess Questa i zobaczymy, co się tam ukrywa. Ja mniej więcej wiem, co trzeba zrobić, więc wszystko wam opowiem, ale najpierw musimy zrobić kilka ważnych rzeczy, a mianowicie mamy coś takiego jak Ticket Booth oraz Sister Location. I tutaj zostało nam parę rzeczy, które będziemy musieli, że tak powiem, zhakować i sprawdzić, czy nie ma tam jakichś dodatkowych easter eggów. Tak więc oczywiście odpalamy Ticket Booth i Kapitan Foxy Log Ride, który wam obiecałem, że właśnie od tego zaczniemy. I tutaj może być już naprawdę bardzo dużo rzeczy do sprawdzenia. Cześć Foxy, czy ja mam użyć tego i... O, przepraszam, mikrofon. Bang, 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 tak jest. Ale my zrobimy coś innego. My wylecimy z naszego ciała i zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie, to jest faktycznie log ride. My płyniemy na takim, e, że tak powiem, kawałku drewna, a w zasadzie to nie płyniemy, tylko jak sami widzicie, to unosimy się w powietrzu i gdzieś tutaj zniknąłem, więc prawdopodobnie... Wow, wow, wow. Tu się doczytują wszystkie poziomy. Okej, dobra, teraz tu jesteśmy. Tak to wygląda z perspektywy. Mamy naszego Foxiego, możemy się przyjrzeć mu z bliska. Później wpływamy tutaj i prawdopodobnie tutaj będzie kolejny teleport? Tak, tu jest kolejny teleport, który nas teleportuje gdzieś dalej i my się po prostu, o wow. Więc jak widzicie, gdy tylko wjeżdżamy do mrocznych stref, to my się po prostu teleportujemy. I tutaj gdybyśmy strzelili do naszego Helpiego i przy, on by zmienił trasę jakby i byśmy mogli się wtedy przenieść gdzieś indziej do takich bardziej mrocznych poziomów, ale z tego co widzę teraz tutaj tego nie ma. Oczywiście zdobędziemy zero punktów, ale za to możemy się przyjrzeć, jak to miejsce wygląda troszeczkę z innej perspektywy. A wygląda, powiem szczerze, dość ciekawie. Tutaj są dynie, w ogóle nie wiem, co robi tutaj ten tłum i oczywiście światło zgasło, ponieważ my popłynęliśmy znowu gdzieś yy, dalej, tylko tym razem, czekajcie, tu jest coś więcej. Chwila, moment, ja tu widziałem O wow, co to jest? Czemu tu jest... Yy... Dobra, to jest najdziwniejszy poziom ever. Okej, tu mamy te fioletowe poziomy. Gdybyśmy wybrali inną drogę, to przenieślibyśmy się tutaj i tu gdzieś będzie nas atakował prawdopodobnie e, nasz kochany Moon, który gdzieś tutaj e, sobie przebywa. W zasadzie nie Moon, tylko Jack O'Moon, dokładniej mówiąc. Niemniej jednak ta strefa zgliczowana jest dość ciekawa. Jestem ciekaw, czy uda mi się znaleźć ten skarb, który był potrzebny tutaj e, do właśnie, że tak powiem, zrobienia tego endingu specjalnego. Gdzie my teraz jesteśmy? Wow, to miejsce naprawdę, powiem szczerze, jest przeogromne. Ta strefa, jak sobie odlecimy w górę, w górę, to jak widzicie, jest bardzo duża i co chwilę coś się doczytuje. Ile tu jest poziomów? Dobra, teraz tu płyniemy z tego, co widzę. Aha, tu jest ten napad, okej. Tu szopy w ogóle nas zaatakowały jakieś. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Tu jak przepłyniemy, to pewnie... Tak, oczywiście będzie kolejny mrok i ten mrok oznacza tylko jedno, że my się teleportujemy gdzieś indziej. Czemu tu jest... O, i prawdopodobnie tu gdzieś wylądujemy, albo w jakiejś jaskini. Tu jest tyle rzeczy do sprawdzenia. Tu mamy kolejkę jakąś. Tu jest guzik w ogóle? A, bo to się jedzie w tę stronę. Tak, tak. I tutaj Helpy też yy, na wózeczku przejeżdża, więc prawdopodobnie dokładnie tak. W drugim wózeczku jest oczywiście Helpy, którego też trzeba było trafić. Wygląda to dziwnie i jednocześnie bardzo ciekawie. Tu chyba powinien być Moon, ale z tego co widzę, to tutaj nic nie ma. Mamy całe mnóstwo rzeczy do sprawdzenia. Tak, tu przepłynęliśmy, w ogóle będziemy mieli zero punktów i być może za zdobycie... W ogóle co jest w tych chatkach? Trzeba sp- A, one są makietą. Aha, tak to działa, dobra. E, tutaj chyba był Helpy. Nie, tutaj była... Tutaj była kolejna... Okej, to się jakoś dziwnie doczytuje. Jak tylko jak podpłyniemy, to to się doczytuje, więc... Ciekawie to wygląda, powiem szczerze. Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo ja naprawdę jestem pod wrażeniem, ale szukam jakichś takich rzeczy, które gdzieś tutaj totalnie przeoczyliśmy. Tu jest kolejny Helpy. Ile tu jest poziomów? Co jest grane? Nie wiem, gdzie patrzeć. Powiem. Tutaj, okej, teraz tutaj się dzieje akcja. Dobra, dobra, czyli tu płynieli, płynęliśmy. Przez jaskinię teraz. O, ciekawie. Tutaj, teraz tutaj to jest oczywiście skrzynie ze skarbami, które też mijaliśmy. Jaskinia. Jeszcze więcej tutaj jakichś takich... O, tu jest dynamit w ogóle, tego nie zauważyłem wcześniej. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, dobra. I płyniemy dalej i... Tu chyba się otworzyły. Tak, tu się otworzyły drzwi, ale to pewnie będzie na końcu, my będziemy gdzieś tutaj na początku. Tak? Nie, to jest znowu to samo. Ej, coś tu jest ewidentnie nie tak. Muszę polecieć w górę i zorientować się, gdzie jest... Gdzie jest nasza kolejka? Gdzie jest nasz, nasz wózeczek? Gdzie jest nasz log? Chwila. Dobra, to miejsce jest zdecydowanie za duże, żeby całe je sprawdzić. Bo jak sami widzicie, no poziomów jest cała masa. I chyba widzę to gdzieś tam na końcu. Chociaż, czy my już dopłynęliśmy? Czy może, czy może to gdzieś tutaj jest? Więcej skarbów.
Um, chyba tędy powinny, powinni, powinniśmy gdzieś tutaj płynąć, ale coś się chyba zepsuło z tego, co widzę. To nie powinno tak wyglądać. Chociaż ta strefa Giacomuna wygląda normalnie. Nie, kolejka cały czas działa, tylko jakby my po prostu, że tak powiem, troszeczkę zepsułem, zgliczowałem grę, bo to nie powinno tak być. Powinna gdzieś tutaj ona... Gdzieś tutaj powinna ona być. Jak widzicie, poleciałem właśnie bardzo wysoko, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda z lotu ptaka i powiem tak, wygląda to naprawdę nieziemsko. To jest chyba jeden z najbardziej rozbudowanych poziomów tej gry. Tu mamy oczywiście tą strefę Giacomuna i tutaj te wszystkie inne, przez które przejeżdżamy. Co ciekawe, jeżeli zdobędziemy zero punktów, to dostajemy potężnego jumpscare'a. Nie wiem do końca od kogo, ale zaraz sobie wrócę. Prawdopodobnie jest to jumpscare od Pirata Foxiego, czego totalnie nie widzieliśmy, więc jak tylko przegramy, to będę chciał wrócić i zobaczyć, jak ten jumpscare wygląda. Tylko że po prostu trzeba zdobyć zero punktów. Nie wolno w nic strzelać i jak będziemy mieli za mało punktów, no to wtedy nasz Foxy nas po prostu tutaj zjumpscare'uje. Nawet co ciekawe, udało mi się znaleźć tą strefę, gdzie otwiera się ta skrzynia z dodatkową pluszanką i chyba w środku... Patrzcie na to, jest ręka, widać nawet, że jest ręka, ale nie ma pluszanki. Ciekawe, że na początku mieliśmy, że na początku mamy tutaj rękę, a pluszanka dopiero pojawia się później i tutaj mamy, tak, to jest jakiś zagubiony skarb piratów, to musi być to. No i oczywiście mamy też naszego kochanego Foxiego, możemy przyjrzeć mu się bardzo z bliska i zobaczyć, jak on wygląda. Jest to ewidentnie Foxy i to taki, to jest klasyczny, powiedzmy, nazwijmy go klasyczny Foxy, tyle że w stylu pirackim, czyli to jest zwykły Foxy ubrany po prostu w taki piracki mundur, coś na tej zasadzie i taką piracką czapkę, która ma nawet tutaj znak y, Foxiego, że to jest jakby drużyna Foxiego. I on cały czas patrzy w tamtym kierunku, bo myśli, że gdzieś ja tam jestem, a ja sobie po prostu wyleciałem z mojego ciała, żeby się tutaj y, bardziej rozejrzeć. Oczywiście za chwilę wrócimy, y, bo jeżeli podjedziemy tutaj i okaże się, że będziemy jakimś szczurem lądowym, no to wtedy prawdopodobnie będzie jumpscare od naszego Foxiaka. Zobaczmy, co jest w skrzyni. Okej, skrzynia, jak widzicie, jest totalnie pusta. No i dojechaliśmy, widzowie, mamy totalne zero punktów i to się chyba skończy jumpscarem od Foxiego, co jest rzadkim widokiem, więc zobaczmy. Ehm, zostałem szczurem lądowym, co teraz? Będzie jumpscare od Foxiego? Nie ga- <laughs> Jest jumpscare od Foxiego. Okej, to było, to było dość ciekawe, bo czegoś takiego rzadko kiedy widzi się jumpscare'a od Foxiego przy tej gierce, bo raczej każdy ją przechodzi. No to przyszedł czas na coś, na co wszyscy czekali, czyli wbijamy do Sister Location, do Ballora Gallery. To będzie ciekawe. Jestem ciekaw, jak to pomieszczenie wygląda przy jakby tutaj maksymalnym rozjaśnieniu, przy maksymalnej gamie. Bo tak, bo my tutaj oczywiście próbujemy się czołgać i tak dalej, i tak dalej, co nie? Okej, do exitu, ale my zrobimy tak, że sobie po prostu wyjdziemy. Czy ja mam gamę pięć? To jest dobre pytanie. Tak!
O! Cześć Ballora! Hello! <laughs> Jak ty wyglądasz? Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z góry. Mamy światełko nad sobą. Całe miejsce jest dosłownie mroczne, my tutaj nic nie widzimy. Jestem ciekaw, czy coś za tymi drzwiami się kryje? Nie, dobra, to miejsce jest bardzo mroczne. Dobra, czy pod spodem będzie jakaś kula albo jakieś tekstury Ballory? Czy cokolwiek? Bo też będą się tutaj pojawiać oczywiście Bidybab będzie się pojawiał i Miniriny. Też w ogóle ciekawostka, jeżeli chodzi o Miniriny, to za chwilę wam pokażę. Miniriny da się odepchać. W sumie będziemy musieli wrócić do naszego ciała na sekundkę, żeby wam to pokazać. Bo tak, musimy się przemieścić, dobra. Czy ja dam radę jakoś tak? Okej, dam radę, okej. Jeszcze nie grałem przy komputerze, ale tak to mniej więcej wygląda. Dobra, ona będzie sobie tutaj szła. My sobie pójdziemy. W sumie mógłbym się teleportować, ale ta teleportacja nie do końca działa jak powinna. W sumie jak już ją aktywowaliśmy, to wylećmy z naszego ciała i zobaczmy, jak to wygląda z innej perspektywy. My naprawdę się czołgamy na podłodze, a ona sobie tutaj gdzieś po prostu wokół nas tańczy. Dobra, idę powoli. Ja bym chciał zobaczyć miniriny, tylko że kawałek gry będziemy musieli tutaj niestety przejść. One się powinny pojawić jakoś za niedługo. Co prawda ja się przemieszczam, jak widzicie, bardzo powoli. Dobra, ona znowu leci, to znowu wylecimy z naszego ciała, żeby sobie to obejrzeć. Siema, gdzie tym razem? O, znowu gdzieś blisko. Wow! Piękny taniec Ballory mamy. I podobno da się je złapać i one jakby nie przeszkadzają. Uwaga. Tak, da się je złapać, a co jeśli ona wejdzie i co to się stanie? O, one po prostu przeszkadzają, a ja je omijałem. Można je po prostu w ten sposób się ich pozbyć. Dobra, ja sobie tutaj może na powolutku... O! O! Ona jest chyba gdzieś za mną. Dobra, na spokojnie. Czy teraz będzie Bidybab? Prawdopodobnie tak. Też chciałbym go z... zobaczyć z bliska. To miejsce jest bardzo mroczne, więc... O! Coś uderzyłem w mikrofon prawdopodobnie. Dobra. Jest! Jest, jest, dobra. Wychodzę z ciała i patrzymy. Tak, kampi tutaj i czeka na mnie, i czeka na mnie z tymi swoimi oczami. Dobra, yy, wydaje mi się, że mogę podejść bliżej i dostać jumpscare'a. Okej, dobra, oczywiście, że to się tak skończyło. Jedną z ciekawostek jest chociażby to, że Ballora nie ruszy się, dopóki my się nie ruszymy i przed nami jest jakiś dziwny mur, więc prawdopodobnie jak przekroczę ten mur, to wtedy Ballora schodzi ze sceny. Tak to prawdopodobnie działa. Niestety zszedłem pod mapę i nie udało mi się znaleźć tych wielkich kul z jumpscarami. Gdzieś one powinny tutaj być, ale no niestety jest za ciemno i nie da się tego znaleźć. Jedyne, co możemy zrobić, to popatrzeć sobie na Ballorę na scenie. Jako już sprawdziliśmy sobie, jak wygląda pomieszczenie Ballory, czyli Ballora Gallery, przejdźmy sobie teraz do Breaker Roomu i zobaczmy, co tu się kryje. Jest to jedno z moich ulubionych pomieszczeń swoją drogą z tej gry i Okej, już mi się to podoba. Tutaj mamy o wiele jaśniej, czyli to jest Breaker Room. Patrzcie na to, tutaj mamy plakat y, Bonbona i Bonnet, czego wcześniej totalnie nie widziałem. I tak wygląda ta maszyneria z tej perspektywy. Oczywiście mamy tutaj naszego ukochanego Funtime Freddy'ego i Bonbona oraz dużo, dużo kabli, które musimy jakby wszystkie połączyć i włączyć zasilanie, tak to chyba polega. Dobra, zobaczmy, co jest pod tekst. O, wielka kula. To mi się podoba. No oczywiście, w wielkiej kuli standardowo znajdziemy T-pozującego Funtime Freddy'ego, a także Bonbona, czyli jakby to miejsce jest tym miejscem, w którym my dostajemy jumpscary. Ale pytanie, czy jest tutaj coś jeszcze, co twórcy próbowali przed nami ukryć? Właśnie zostałem wykryty w tym pomieszczeniu, więc teraz chyba tak jest. On się będzie przemieszczał. Gdzie on się ukrywa? Chciałbym to zobaczyć. On tu gdzieś prawdopodobnie jest. I będzie się teraz teleportował nasz Funtime Freddy. Jest blisko, okej, to się może skończyć jumpscarem, ale możemy mu się przyjrzeć z bliska, kiedy on atakuje. I gdy nie użyjemy tego tutaj megafonu, żeby go uspokoić, to on przyjdzie, popatrzy na nas i światła się zapalą. I co jest grane? A, i dostałem jumpscare'a. Ha! A więc skoro sprawdziliśmy sobie Breaker Room, jak wygląda z zupełnie innej perspektywy, to zdejmijmy maskę i teraz sprawdźmy sobie oczywiście Sister Location. Oczywiście cały czas czekamy na Princess Questa, którego sobie zrobimy. Breaker Room Hard Reset. Próbuję go właśnie tutaj jakoś uruchomić, da się, dobra, pięknie, uruchamiamy. Tutaj będziemy mieli Jendo, czyli dość y, przerażającego animatronika, więc ja już wychodzę z mojego ciała i chyba to pomieszczenie niczym się praktycznie nie różni, dosłownie niczym, tyle że po prostu zamiast y, Funtime Freddy'ego mamy Jendo. Jendo już jest dość przerażającym animatronikiem, jak się zresztą mu przyjrzycie. Jest cały zrobiony z kabli, w sensie jakby z takich dziwnych rurek, ale to są chyba... To są chyba kable, tak to przynajmniej wygląda. Niemniej jednak ta postać mnie bardzo przeraża i no nie chciałbym czegoś takiego spotkać w prawdziwym życiu. Jest to przerażający animatronik. Natomiast jeżeli polecimy sobie pod mapę, to mamy wielką kulę i nie uwierzycie, co się tutaj znajduje. Patrzcie na to, nie znajduje się tutaj Jendo, tylko znajduje się tutaj Funtime Freddy. Powinien tutaj być Jendo, bo jednak to tutaj zostajemy teleportowani i tutaj dostajemy jumpscare'a, więc jakby tutaj w tym miejscu zamiast Funtime Freddy'ego powinien być Jendo, więc nie mam pojęcia, co Funtime Freddy robi w tym miejscu. Czy jak Jendo nas jumpscare'uje, to będzie jumpscare od Funtime Freddy'ego? Musimy to sprawdzić. A najlepszą metodą na sprawdzenie oczywiście jest popatrzeć na Jendo, poczekać sobie, aż on przyjdzie do nas i da nam jumpscare'a. I ciekawe, czy to będzie jumpscare faktycznie od Jendo, czy może od Funtime Freddy'ego, bo według mojej teorii to powinien być jumpscare od Funtime Freddy'ego, bo w końcu Funtime Freddy jest w tej, e, że tak powiem, e, w tej kuli, która, do której my jesteśmy teleportowani jako gracz. Siema!
Cześć! Ahaha! Jednak Jendo! Okej. No i teraz został nam prawie najciekawszy poziom. Oczywiście Princess Quest będzie najciekawszy, ponieważ tam odkryjemy sekret związany z oczywiście Glamrock Bonnie. A tymczasem idziemy na Private Room, ponieważ będzie tutaj nasz kochany Ennard. Jej! Najlepsze miejsce do sprawdzania, co się tutaj znajduje. Dobra, oczywiście jesteśmy w naszym biurze. Wyjdźmy z naszego ciała i zobaczmy, co się tutaj kryje. Czy to będą faktycznie korytarze, czy... What? Chwila, czemu za... What the hell? Czemu za nami jest jakiś robot i... Food, food, dobra, ej, jest cały ten, wszystko jest, tylko że za nami jest jakiś dziwny robot i dziwne miarki. Czegoś takiego jeszcze tutaj nie widziałem, ale myślałem, że jak patrzymy na kamery sobie, to że tutaj w korytarzu będą się pojawiać, że będzie tutaj cała mapa. Okazuje się, że korytarz nie działa tak jak cała mapa i po prostu te animatroniki zostają teleportowane. Niemniej jednak mamy całą mapę, zresztą możecie zobaczyć, a w zasadzie to mamy korytarz, który... Tak, i w tym miejscu powinno być nasze biuro, czyli jest i nasz Ennard, patrzcie na to. Cześć Ennard. Gdzie ty patrzysz? O, zniknął. Okej, on już się cały czas rusza, więc zaraz może się to skończyć jumpscarem. Tu mamy jakieś dźwignie. Ej, ciekawie to wygląda, powiem szczerze. Jestem ciekaw, jak będzie to wyglądało, gdy będziemy mieli tutaj baby, która też będzie patrzyła w kamery. Czy ona będzie po prostu tutaj rozmieszczona jakoś, czy, e, czy będzie... Oho! Idzie, idzie. Chyba się kończy, to już chyba koniec mój. To jest chyba już mój koniec. Tak, to był mój koniec. Niestety dostałem potężnego jumpscare'a, ale to, co najbardziej mnie ciekawi, to żeby włożyć głowę w, ten, w tę wentylację. Oj, to jest dość przerażające. Oj, jaki mrok. I dobra, i w tym miejscu, tak, tu jest cały czas went i tu na końcu wentu pojawiają się animatroniki, które nas atakują. Na przykład y, chociażby Bonbon, który się tutaj pojawia, więc dość ciekawie. Y, chodźmy do naszego Ennarda, bo nie zdążyłem mu się przyjrzeć, a on niestety lubi się bardzo szybko teleportować. Tu jest w tym miejscu. O, teraz to wygląda zupełnie inaczej, wyraźniej. Czyli tu jest kamera, a on się patrzy tak jakby, tak jakby z góry na to. What? W ogóle Ennard wygląda też przerażająco. Cały jest z kabli. To jest jedno wielkie połączenie... O, znowu zniknął. Jedno wielkie połączenie kabli. Oj, on już chce mi wbić. Tu jest wejście do mojego biura jak coś, więc yy, zapraszam serdecznie. Prawdopodobnie tak, ty próbujesz mnie zaatakować. Ja jakby jestem tego, jestem tego pewien. Jaki on ogromny, co jest grane? Dobra, to jest troszeczkę creepy, więc yy, tak. <laughs> To no, patrzcie, on próbuje teraz tutaj wejść do mojego biura. Możemy sobie na niego popatrzeć z bliska, jak będzie próbował mnie tutaj zaatakować. E, niemniej jednak musimy pójść i zobaczyć, jak wyglądają inne animatroniki z bliska na drugiej części tej mapy. No a druga część mapy to oczywiście Puppet Master i tutaj właśnie będzie nasz kochany Bonbon. Dokładnie tak, widzowie, będzie tutaj Bonbon, więc ja od razu wychodzę z mojego ciała, bo jeszcze coś mi się tutaj rzuciło w oczy pod mapą. Było coś takiego świecącego właśnie, więc jestem ciekaw, co to jest? Czemu to jest tyle oczy? Oczów. Co to jest?
What the hell? Czy to są Bidybab? Nie, to są, to są Plush Baby. O wow, ja widzę, patrzcie, po teksturze widać, że to jest Plush Baby. What the hell? Dobra, oczywiście Ballora gdzieś tutaj się kręci. Cześć, Ballora. Ona już jest przy samym moim biurze, więc to się skończy bardzo szybkim jumpscarem. Chyba że... Chyba że ona sobie pójdzie? Oh way. Nie, ona już bija mi do biura prawdopodobnie. Oj tak, oj chyba tak. Tu ile w ogóle jest rzeczy, jakieś pojemniki. Jest jakiś napis? Wait. Tu jest jakiś napis. O T. Czekajcie, to może być jakiś wielki sekret. Tak to przynajmniej wygląda. Sprawdźmy sobie, polećmy trochę tak. O, office. Po prostu to jest napis office, że to jest biuro. No i dostałem jumpscare'a, ale ciekawy easter egg. Zaszła drobna pomyłka. Tutaj mamy Plush Baby, a także Ballorę oraz Bidybab. To nie jest to miejsce, gdzie powinien się pojawiać Bonbon. Bonbon będzie prawdopodobnie następnej nocy. No i tu oczywiście mamy szufladę, w której z tego co widzę, to chyba nie ma e, tego do wpisywania kodziku, tak. A nie, jest, patrzcie, patrzcie, jest tutaj. Można sobie kodzik wpisać i też widziałem, że niektórzy youtuberzy tak hakowali, że po prostu wkładali tutaj rękę i wpisywali kodzik przez e, tekstury i to działało. Ale no jednak rozwiązanie było inne, wystarczyło pójść na odpowiednią noc i ta szuflada po prostu była otwarta. My tymczasem lecimy dalej, bo gdzieś tutaj musi być... Jest i Ballora. Oho, słyszałem coś w wentach. O, i jumpscare! <laughs> O, najgorzej. No to lecimy na Funtime Gang, czyli tu już będzie cały Funtime Gang. Będzie Funtime Foxy, Funtime Chica oraz wszystkie inne animatroniki. Ja sobie tutaj dam pauzę, ponieważ no nie za bardzo możemy wszystko posprawdzać, kiedy jesteśmy bez przerwy atakowani, więc lepiej będzie, jeżeli wylecę swoje, ze swojego ciała, spauzuję grę i po prostu teraz się przyjrzę. Tylko pytanie, gdzie jest Foxy? Bo ja tutaj jakby widzę kilka pomieszczeń, ale Foxy'ego tej jakby sceny nie znalazłem, nie udało mi się tego znaleźć, więc to musi być prawdopodobnie gdzieś jeszcze. Co tu jest? Ej, to jest jakiś napis, tylko że ja go nie, nie widzę. Use this space of camera rooms. What? Oh. Tu jest jeszcze right hallway. A, tutaj sobie pooznaczali wszystko, żeby było łatwiej e, to ogarnąć. Oj, patrzcie, jest miejsce z Foxym, dobra. Jest! Funtime Foxy! Hello! Dobra, weźmy sobie na chwilę, mm, odpauzujmy grę i przyjrzyjmy się naszemu Foxiakowi, Funtime Foxy. A, czyli to jest to miejsce i tu się pojawiła scena, gdzie wcześniej tej sceny tutaj najzwyczajniej w świecie nie było, z tego co widzę. Prawdopodobnie Chica gdzieś tam krąży też, ale ja bym chciał... Dobra, Chica, nie ma Chiki, ja bym chciał Funtime... Tak jest teraz, dobra, yy, pauza, dobra, idealnie. I to jest Funtime Foxy w całej swojej okazałości. Jak widzicie, oczywiście patrzy w górę, czyli w kamerę. I jest też Chica, o proszę.
Tu się pojawiła nasza Funtime Chica. W ogóle te animatroniki są dość przerażające, w sensie przerażają mnie te wszystkie kable, które one mają, jak tutaj widzicie, w sobie. To jest dość dziwne. I zęby? No, jak sami możecie zobaczyć, zęby też mają dość, yy, dość przerażające. A więc skoro mamy Funtime Foxy'ego, proszę bardzo, możemy się przyjrzeć z każdej perspektywy, jak wygląda, to gdzieś tutaj musi być też Bonbon yy, i nasz kochany Funtime Freddy, tylko nie mogę ich jakoś tutaj znaleźć, zlokalizować. Może jeszcze się nie pojawili, ale jako, cały, jako już jest tutaj cały Funtime Gang, no to oni też powinni być gdzieś tutaj, z tego co wiem, ukryci. O, patrzcie na to, znalazłem też kamerę na wentylację. Jak sobie tutaj polecimy od Foxy'ego i od Chiki, to przez środek idzie wentylacja i to jest kamera na wentylację, więc jeżeli coś się pojawi w wentylacji, no to my mamy widok kamery tutaj, a tak naprawdę to nie jest nasza prawdziwa wentylacja, tylko to jest jakby troszeczkę inna część. Oho, Funtime Chica się przemieściła, ale naszego Freddy'ego nigdzie nie ma, ale zaraz będziemy mieli atak Foxy'ego z tego co widzę, więc to się pewnie źle skończy. Tylko pytanie, którym korytarzem będzie atakować? Tym, czy może... Jest i Funtime Freddy! Oho, coś mnie goni. Czemu Funtime Freddy ma tak dziwnie oczy ułożone? What? Dziwne. I czemu on jest w takiej dziwnej pozycji, pod kątem? Tak to twórcy chcieli ukryć, żeby go pokazać z dobrej perspektywy. Patrzcie na to, on ledwo co stoi, on nie powinien... Nie powinien tak stać, zdecydowanie nie. Naprawdę dziwne rzeczy się działy, ale idziemy teraz na oczywiście, uwaga, ręce mi zniknęły, job interview, czyli baby. Czy, czy dostaniemy pracę? To się okaże za chwilę. E, będziemy musieli tutaj oczywiście wszystko sobie posprawdzać, więc wyjdźmy z naszego ciała klasycznie. I gdzie jest baby? Ona cały czas do mnie gada. Spóźniłeś się do pracy. Dobra, ona gdzieś tam musi być. Prawdopodobnie gdzieś tutaj będzie ukryta. Chociaż może być tak, że będzie tylko jej głos, a będą gdzieś tutaj ukryte oczywiście plush baby, które będą mnie atakowały i będą pojawiały się w różnych miejscach w korytarzu. Niemniej jednak baby powinna gdzieś tutaj być, jakoś w tym miejscu. Ła, tu mamy cały zestaw nawet, miniriny są. Co jest grane? What? Powiem szczerze, że liczyłem na to, że będzie coś tutaj więcej, ale niestety okazuje się, że w tych biurach nie ma kompletnie nic. Jedyne co widziałem to to, że atakują nas y, plush baby, które idą z lewej i z prawej strony. W zależności też jaką misję dostaniemy, bo czasem możemy dostać misję, że one będą się pojawiały na kamerach, a tym razem chyba dostaliśmy misję, że tak, one się pojawiają tutaj, więc możemy jedyne co zrobić, to przyjrzeć im się z bliska. I jak za długo będzie takie coś na nas patrzeć, no to wtedy skończy się to klasycznie jumpscarem. Czy już jesteś gotowa na jumpscare? Uwaga, tak jest! No i widzowie, nadszedł ten wielki moment. Zhakowaliśmy wszystko, co możecie zobaczyć tutaj oczywiście w naszym FNAFie, więc nie pozostaje nic innego jak założyć maskę. Dokładnie tak. I udać się w tamto miejsce, w to przerażające miejsce, czyli Princess Quest cztery. Niestety będę musiał Princess Questa ukończyć, ale skoro już tutaj jesteśmy i zostaliśmy teleportowani, to sprawdźmy sobie, co się znajduje w tym pomieszczeniu. Czy to będzie po prostu... O, to ci dopiero numer, ciekawe.
O, czyli możemy dostać jumpscare'a od zgliczowanego królika? Wow, dobra, i tutaj w ogóle... Czy to są... What? To są całe plansze? Wow, to tak to wygląda, patrzcie, to są całe plansze z Princess Questa, po których my chodzimy. Tak to oni rozwiązali w postaci takich płaskich rzeźb. What? Patrzcie na to, co jest? Dobra, będziemy musieli sobie to wszystko przejść, aby dostać się do tej, powiedzmy, wersji takiej trzy D. Chociaż jak sobie odlecę, tak, to jest końcówka, gdzie jest tak zwany nasz player, który sobie gra na automacie i tutaj będzie trzeba go załatwić. Ciekawe, ciekawe to wymyślili, powiem szczerze. Tak więc co, ja przechodzę całego Princess Questa i widzimy się już w tej wersji trzy D. No i patrzcie na to, jesteśmy już w świecie trzy D, więc teraz możemy wylecieć z naszego ciała i zobaczyć, jak to wygląda z innej perspektywy. What? Wszystko tu jest, nawet Vanny tam jest. Dobra, okej, widzowie, to będzie, to będzie grube. Grube sekrety tutaj będą, więc lecimy od początku, tak? Tutaj przechodzimy, tutaj mamy oczywiście złe króliki. Czy pod ziemią coś jest? Jest całe królestwo. Wszystko jest tutaj zbudowane. Wow, to wygląda naprawdę, naprawdę mocno. To jest, to jest coś grubego. I zaraz zobaczymy, czy ten sekret, o którym mówiliście, to prawda. Musimy teraz zejść na dół do królestwa. Tak, tak, tak. I tutaj, jeżeli w odpowiedniej kolejności y, odpalimy nagrobki, y, ja niestety nie znam kolejności, więc prawdopodobnie użyjemy hakowania, to wtedy, jeżeli to zrobimy, to tutaj otworzą się podziemne drzwi do podziemnej komnaty. I faktycznie coś takiego tutaj jest. Jest skrzynia. O wow, o wow, jest skrzynia, więc jestem ciekaw, co się w niej znajduje. Dobra, sprawdźmy, czy jakby działa tutaj coś takiego jak y, teleport, bo jest taka możliwość, żeby się teleportować. I uwaga, uwaga, chyba nie do końca to zadziałało. E, nie, chyba teleport nie działa, będziemy musieli rozprawić się ze wszystkimi złymi królikami. Sio, atak mieczem. No i jesteśmy, widzowie, aby dostać się do maski, która znajduje się tam gdzieś daleko w podziemiach, musimy wykonać odpowiednią kolejność, jeżeli chodzi o nagrobki. Czyli jeżeli zrobimy to w takiej kolejności, jakiej zginęły te dzieci, to wtedy otworzy się tutaj tajne przejście i dostaniemy skrzynkę. Więc jakby musimy to zrobić, nie musimy używać hakowania, zresztą i tak moja teleportacja hakerska tutaj nie działa do skrzynki, więc musimy to zrobić w odpowiedniej e, kolejności. Więc ja już tutaj oczywiście mam przygotowaną listę, w jakiej to musimy zrobić. I zaczynamy tak. Zaczynamy od Chiki. I Chica jest tutaj na samym początku, więc musimy rozpalić ogień, pyk, w odpowiedniej kolejności. Pierwsza jest Chica, następnie jest Foxy. Foxy jest tutaj na końcu, więc sobie podejdziemy, bach, zapalimy ogień. E, następnie chyba, o ile się nie mylę, jest Freddy. Freddy jest tak, na samym początku, boom. Następnie jest Bonnie. Tak, Bonnie, na pewno Bonnie. Boom, zapalamy tutaj. Ja myślałem, że jakby to nie ma znaczenia, w jakiej kolejności to odpalimy, ale jednak ma. E, następnie jest oczywiście Golden Freddy, boom, i na samym końcu Puppet. I uwaga, uwaga, czy to zadziała? Boom.
Jest przejście, dobra. Idziemy do skrzynki, zobaczmy. Tak, i otworzyły się też te drzwi. O wow, to już musi, to już naprawdę easter egg. Takiego jeszcze easter egga nie mieliśmy, dobra. Otwieramy i mamy tutaj... Uuu, maska boniacza. This looks familiar. To wygląda dość podobnie. O, okej, ciekawie, ciekawie. Więc teraz jedyne, co nam pozostaje, to tak naprawdę pójść tutaj e, i oczywiście pogadać z królem, tylko że my zrobimy to inaczej, ponieważ my chcemy zobaczyć, jak wygląda Vanny. I Vanny będzie prawdopodobnie gdzieś, gdzieś tutaj. What? Co jest? Um, ja tutaj przysięgam, że gdzieś widziałem Vanny. Tylko że to chyba było w... Tak, to było wyżej, dobra, dobra. Czyli my z dołu jest, będziemy teleportowani w górę. Dokładnie tak, a bo to jest winda, patrzcie na to. Tu jest winda, która nas teleportuje do Vanny i to jest cała postać Vanny. LOL, cała te, wszystkie tekstury. What the hell? Całą Vanny możemy, dobra, o, możemy zobaczyć ją z, oczywiście z góry. Postaram się to wam pokazać. Jest, patrzcie na to. I jest oczywiście Moon. Już czeka tutaj, żeby dokonać trade'a. Wow, dobra, możemy jej się przyjrzeć, ale ona jest ogromna. What the hell? To jest przerażające, to jest prze... Oh. Hello? Co ty tutaj robisz? Um, czemu to jest glitch trap? Jakby, ja rozumiem, że ona go pokonała, ale... Nie spodziewałem się tego, że on tutaj będzie. Dobra, polećmy. Ej, w ogóle tu można jeszcze jumpscare'a złapać. Ciekawe od kogo. Co jest grane? To my tu możemy... A, pewnie to będzie jumpscare od tego królika. Tak, tak, to musi być to, ale na wszelki wypadek to też sobie sprawdzimy, bo musimy dzisiaj wszystko sprawdzić, bo jest to ostatni odcinek z hakowania z naszej serii, więc mam nadzieję, że zostawiliście dużo łapek w górę i tak, jest to ten króliczek, tak jest, w sensie ten zgliczowany taki, dobra. E, shadowowy królik. No i oczywiście koniec końców Vanny udaje się pokonać Glitchtrapa, jest to oczywiście teoria, bo też widziałem różne inne teorie na ten temat, że niekoniecznie to tak było. Niemniej jednak mi się właśnie wydaje, że Vanny pokonała Glitchtrapa w swoim umyśle i to jest zapowiedź kolejnego FNAFa.